Park w Świerklańcu to miejsce bardzo chętnie odwiedzane przez mieszkańców Górnego Śląska. Akweny wodne, bujna roślinność, liczne połacie terenów zielonych sprawiają, że chętnie odwiedzamy to miejsce, aby pospacerować tutaj z rodziną lub z czworonożnymi przyjaciółmi. Ale miejsce to wyglądało kiedyś zupełnie inaczej. Nad obecną wszędzie zielenią górował wspaniały pałac, zwany wówczas Małym Wersalem. Nie był to jednak jedyny pałac, jaki znajdował się w tym miejscu, albowiem już w średniowieczu Piastowie postawili tutaj swój zamek, który niestety nie dotrwał do dzisiejszych czasów. Został spalony w roku 1945, a resztki jego murów zostały rozebrane w roku 1961. Z kolei dokładnie w tym miejscu, w którym teraz stoimy, powstała pod koniec XIX wieku jedna z najpiękniejszych rezydencji magnackich ówczesnej Europy. Był to prezent hrabiego Guido von Donnersmarcka dla jego żony Blanki. Powstała budowla zapierała dosłownie dech w piersiach, ale nie ma w tym niczego dziwnego, bowiem jej projektantem był sam twórca Luwru. Dzięki opiece specjalistów budowle oraz park w Świerklańcu prezentowały się okazale do stycznia 1945 roku. Ucieczka Donnersmarcków na zachód, spowodowana wkraczaniem Armii Czerwonej, była początkiem powolnego upadania tego miejsca w ruinę. Piastowski pałacyk oraz Mały Wersal spłonęły jeszcze w roku 1945. Ich ostatecznego losu dokonano jednak w latach 60. XX wieku, kiedy to zadecydowano o wyburzeniu pozostałych po obydwu budowlach ruin. Po pożarze w 1945 roku i wysadzeniu resztek murów w 1961 z pałacu pozostała tylko brama, obecnie znajdująca się w zoo w Chorzowie, oraz taras ozdobiony dużą fontanną, dwoma bocznymi basenami i rzeźbami. Pałac Kawalera to jedyny budynek, jaki pozostał po zabudowaniach pałacowych. Wybudowany w latach 1903-1906 według projektu Ernesta von Imme, został w roku 1992 przejęty przez gminę Świerklaniec. Został także zaadaptowany na hotel, natomiast nas nie będą interesowały jego wnętrza, ale to, co na co dzień ukryte jest przed oczami nas, którzy odwiedzamy to miejsce. Zejdziemy do podziemnych piwnic, jakie znajdują się pod tym jedynym pozostałym tutaj budynkiem. Podziemne tunele łączyły Pałac Kawalera z Małym Wersalem oraz zabudowaniami folwarcznymi. Pełniły głównie funkcje techniczne oraz wentylacyjne, a poruszała się nimi przede wszystkim służba. Zdarzało się jednak, że z korytarzy korzystał sam hrabia Guido, kiedy niepostrzeżenie chciał przedostać się z Małego Wersalu do Pałacu Kawalera.
Znajdujemy się na pierwszym poziomie piwnic Pałacu Kawalera przy wejściu do tuneli. Do tuneli, które kiedyś łączyły Pałac Kawalera z nieistniejącym już dzisiaj Małym Wersalem i z zabudowaniami folwarcznymi. Spełniały różne funkcje. Przede wszystkim były to korytarze techniczne wykorzystywane do doprowadzenia energii, wody. Były to też korytarze czy tunele wykorzystywane do komunikowania się dla służby między Małym Wersalem, między Pałacem Kawalera i folwarkiem. Niektórzy mówią też, że i sam hrabia Guido wykorzystywał te tunele, kiedy chciał się niepostrzeżenie wymknąć z Małego Wersalu i dotrzeć na przykład do swoich kolegów, którzy bawili w tym czasie w Pałacu Kawalera. To oczywiście swobodna fantazja, ale nie możemy tego wykluczyć, że tak było. Ponieważ Świerklaniec znajduje się na terenach i park na terenach podmokłych, te tunele pełniły jeszcze jedną ważną funkcję. Była to funkcja odprowadzania wody z okolicy. Kiedy przechodzimy tymi tunelami, to pod naszymi nogami, pod naszymi stopami słychać szum wody. Dzisiaj nie jest to poziom wysoki i ta woda nie wypływa na dno tych tuneli, natomiast były czasy takie, kiedy były wysokie stany wód, kiedy była powódź, to w tych tunelach było kilkadziesiąt centymetrów wody. Natomiast dzisiaj w naturalny sposób, wykorzystując spad od strony południowo-zachodniej w kierunku północno-wschodnim, ta woda spływa do stawu, który jest w Świerklanieckim Parku, no i potem wpływa do rzeki Brynicy. Jest ona wykorzystywana przez nas, przez urząd, między innymi do zasilania fontann, które znajdują się w Parku Świerklanieckim. Tunel przy Pałacu Kawalera jest najgłębiej położony, natomiast w częściach, które są już pod samym parkiem, jest to kilkadziesiąt centymetrów pod ziemią. Tunel był, z tego, co mogliśmy gdzieś znaleźć w informacjach, był wykonywany metodą odkrywkową, czyli był najpierw wykopany rów, wymurowane ściany, dno podwójne z tym miejscem na tą spływającą wodę i dopiero później strop był nakładany na wierzch, był zasypywany ziemią i była budowana pozostała infrastruktura. W niektórych miejscach w parku ten tunel przebiega pod drogami, którymi normalnie poruszają się ludzie, spacerowicze, W miejscach przejeżdżają samochody z obsługi technicznej parku, więc jest to konstrukcja solidna i nawet po upływie tych ponad 100 lat widać, że Donnersmarckowie, jego wykonawcy tego tunelu na rzecz hrabiego Donnersmarcka, wykonali go z bardzo dobrych materiałów, które do dzisiaj spełniają swoją funkcję. Te tunele są wykorzystywane również w czasach obecnych, choćby po to, żeby doprowadzić wodę do Pałacu Kawalera i do innych miejsc, które znajdują się w parku w Świerklańcu. Dzięki temu unikamy na przykład konieczności w tych miejscach kopania w parku, który, przypomnę, jest objęty indywidualnym wpisem do rejestru zabytków, tak samo jak Pałac Kawalera. Może kiedyś w przyszłości uda się zrobić tutaj coś ciekawego. Jest to typowy przykład architektury technicznej i planujemy w przyszłości, może w lepszych czasach, bo dzisiaj wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, po konsultacjach z różnego rodzaju fachowcami udostępnić te tunele do zwiedzania. Mogłyby być one integralnym elementem parku. Przy okazji, gdyby ktoś przyszedł zobaczyć Pałac Kawalera, mógłby również spojrzeć do tych tuneli, mógłby przejść trochę, mógłby zobaczyć ówczesną technikę, jak choćby bardzo ciekawą rzecz, czyli te wystające ze ściany cegły, które miały tłumić odgłosy, tak żeby kiedy ktoś się przemieszcza, żeby go nie było słychać. Kwestia informacyjna, czyli kwestia zobrazowania tego, co było na wierzchu, co jest tutaj pod ziemią, to raz. Dwa, efektem jakimś ciekawym też mogłoby być odpowiednie oświetlenie tego tunelu, czy choćby pokazanie na przykład ludziom, kiedy jest całkowicie światło wyłączone i kiedy nic nie mówimy, kiedy jest totalna cisza, kiedy słychać tylko ten szum wody. Można by to też było uatrakcyjnić o jakieś legendy związane z parkiem, na przykład o Białej Damie. Ale to już musimy pozostawić na przyszłość wyobraźni tych, którzy, powiedzmy, będą taką podziemną trasę turystyczną projektować. Dzisiaj jest to na etapie bardzo, bardzo wczesnych rozważań, dlatego że jest to obiekt będący pod ziemią, jest konieczność sprawdzenia, czy jest w stanie technicznym takim, która nikomu nie zagrażałaby, tak, tym turystom, tym zwiedzającym, czy jest odpowiednia wentylacja i inne względy bezpieczeństwa, które są wymagane w tego typu podziemnych obiektach turystycznych. Najprawdopodobniej jest zasypany, natomiast nigdy nie prowadziliśmy na terenie parku badań. On kończy się w miejscu na plantach, czyli w miejscu, w którym kiedyś stał mały Wersal. Przypuszczalnie jedna część kierowała się właśnie w stronę Małego Wersalu, druga część kierowała się w stronę będącego naprzeciwko amfiteatru, natomiast nie mamy takich badań, nie wiemy. Jest po prostu koniec i tyle.
Druga część, ta południowo-zachodnia, prowadzi do folwarku, była też wykorzystywana już w czasach późniejszych do doprowadzenia ogrzewania do pałacu i do innych obiektów z kotłowni, która znajdowała się za folwarkiem. Znam te tunele, wiem, że nic mnie nie zaskoczy, natomiast za każdym razem jest to jakieś spotkanie z historią. Jest to obejrzenie i dotknięcie czegoś, co powstawało ponad 100 lat temu i w każdym czasie możemy się zastanawiać, tak, nad tym, kto to budował, kto tu robił coś kiedyś, do czego wykorzystywał, więc na pewno jakieś te myśli takie związane z historią tego miejsca się pojawiają i tyle.
Obecny gospodarz tego miejsca, gmina Świerklaniec, stara się pomimo ograniczonych nakładów finansowych na utrzymanie go w jak najlepszej formie. Aktualnie park spełnia funkcje wypoczynkowe i rekreacyjne dla mieszkańców Świerklańca i całego Górnego Śląska.